Kwiat pomarańczy rozpieszcza Twoje ciało i zmysły i pozostawia Twoją skórę odżywioną, miękką i pachnącą na dłużej.
De la lavande. Une fleur d'oranger.
Le Petit Marseillais. Le Petit Marseillais. Już w Polsce. Kapsułki Ariel Pods 3 w 1 mają wszystko, czego potrzebujesz. To pierwszy środek piorący, który łączy trzy dopełniające się funkcje. Pierze, usuwa plamy i nadaje blask Twoim ubraniom. Wszystko dzięki jednej kapsułce. Kapsułki Ariel Pods 3 w 1. Wszystko, czego potrzebujesz.
Nie trafiłeś? To możesz zwrócić telewizor po mistrzostwach. Kupując telewizor do 11 czerwca masz prawo zwrotu po finałach. Saturn. Technologia tak ma.
Stworzyłem dla Was nowy Knorr Fix Ekstra Ziołowy. Idealny do pomidorów z puszki. To doskonałe połączenie oregano, pietruszki, cebuli i jaka. Szczyt zdrowia i smaku.
Sponsorem programu jest Bielenda. Bielenda. Kosmetyki do pielęgnacji twarzy i ciała. Bielenda. Pomyśl o sobie.
Chela-Mag B6 zawiera oryginalny chelat Albion i ma opinię Instytutu Matki i Dziecka. Chela-Mag B6 to magnez, który działa.
Dorota Gardias, witam Państwa i zapraszam na dzisiejszą prognozę pogody. A dzisiejsza prognoza pogody pełna słońca i naprawdę wysokich temperatur. Około wtorku, środy nawet 33 stopnie mają się pojawić na termometrach. Zapraszam Państwa na szczegóły. Ostatnio na pogodę w Polsce wpływał front atmosferyczny, który w tej chwili jest jeszcze na wschodzie i tam przyniesie nam przelotne opady deszczu. Mogą pojawiać się jeszcze burze, ale już jutro ten front będzie u naszych wschodnich sąsiadów, natomiast nad nami pojawi się wyż. Dzięki niemu można liczyć na słońce zarówno w sobotę, jak i w niedzielę, poniedziałek, wtorek, a na
Polityk w międzyczasie poprosił, aby naciągnięto jeszcze raz jego rakietę. 31 kilo na pionowe, na poprzeczne 30 tak musiał włożyć. W czterech punktach Djokovic nie zostawił wątpliwości, kto tu jest lepszy.
Dwa pierwsze gemy serwisowe Djokovica takie.
Na pewno jak na pierwszy raz, no, trzeba to tak określić, gdzie graliśmy razem, to kilka, może wiadomo, jakichś nieporozumień było, ale zawsze to nie wyglądało to źle i wydaje mi się, że na pewno z każdym meczem może być dużo, dużo lepiej, tym bardziej, że no ciężko oczekiwać, że w pierwszym meczu <laughs> wszystko wychodziło idealnie, więc powinniśmy mieć dobrej myśli.